Dzisiaj jest środek tygodnia. No dzisiaj wybrałem się w popołudnie. Jestem nad mostem. Dzisiaj będziemy tutaj rzucać z młodym widzem. <laughs> Możesz pozdrowić widzów dzisiejszych. No i jestem na starym w sumie miejscu. Tu gdzie wyłowiłem. Tam chyba 3 rowery były. No i kilka fantów. Także będziemy dzisiaj znowu czesać, sprzątać, oczyszczać. Także miłego oglądania. Pierwszy rzut, pierwszy fant. Coś takiego. Jakiś pręt zbrojony z kawałkiem betonu. I żuberek. Chyba ten starszy nawet. Ale w całkiem dobrym stanie. Także coś takiego. Mam coś już na magnesie. Jak widzicie. Nie wiem, co to jest. Wygląda trochę jak jakaś rura. Nie, to nie jest rura, jest giętkie. Kabel albo coś. Ale nie chce wyjść. Ślizga się. O, może się uda. Pyk. Może się uda nawet na żywo wyjąć. Kurde, ale nie dosięgnę. Dobra, pyk, poszło. Kolejna rzecz. Także to jest jakiś kątownik. Ładnie wyszedł z wody. Jest coś następnego. Dziwnie to wygląda, nie wiem, co to może być. O, to jest ten chyba kabel. Ten kabel się o coś zaczepił. I on po prostu tutaj mnie prześladuje. No nie da się go wyjąć. Junior zaczyna. Rzucaj. No i ładnie, pierwszy rzut twój. Kolejna rzecz. Jak widzicie, młody się uczy. A to jest coś takiego. Nie wiem, czy to jest elektroda. Czy też nie. I kawał metalu.
I mamy kolejną rzecz. W wodzie jeszcze oczywiście. Tak jak widzicie, zaczepiona. Ale... A, kapselek. No, młody już ma drugi fant. Pierwszy to jakaś rurka była. Drugi kapselek. No, całkiem nieźle mu idzie. I jak widzicie, coś takiego jest. I wyjąłem z wody. Udało się to wyrwać. Nie wiem, co to jest. Jakaś taka dziwna rzecz. Może ktoś będzie wiedział, niech mi powie. I już pokazuję w całości. Coś takiego. Tak to wygląda. Z jednej i z drugiej strony ma ucho. Takie o, ruchome. I to tak wygląda. A nie wiem, ile ma. Około 2 metrów. Raz, no, 2 metry ma. Na kroki licząc. Także możecie pisać. Tym razem coś takiego. Jest kolejny fant. Coś takiego. Pręt zbrojony w bloczku betonowym. Zażelowane. Także to trochę wysoko mam. Około 3 metrów. Będę musiał w tamtą stronę podejść. O, tutaj coraz wyżej. I jest kolejny fant. Pręt zbrojony. Jest kolejny pręcik tego typu. Tu mam właśnie ten pierwszy, jest drugi. W tamtym miejscu, gdzie wcześniej rzucałem, to widzieliście ten taki wielki. No niestety nie dało się go wyjąć, bo był przytwierdzony do czegoś głębiej jeszcze, także uratowałem magnes, ale nie udało się wydostać. Wspólnymi siłami wytachaliśmy coś takiego. Amortyzator, prawdopodobnie od auta, bo tutaj często znajdowałem części od auta, także pod mostem.
Czekaj.
Tu gdzie jesteśmy.
Tu jest coś zielonego.
Tło. No, kolor chyba.
No.
Kolor. Trochę wyszedł i w całkiem dobrym stanie środek jest.
Zielony. No.
No, także coś takiego. 85 udźwigu dał rady. Tak, no. Coś takiego. Taki pręt. Nie, to nawet nie jest pręt, po prostu coś gwintowanego. Jak widzicie.
Jakiś drucik gwintowany. Tym razem taki zestaw kapsli. Pinta. Tu mamy żuberek starszy. Tu mamy tyskie klasyczne. O, tu jest jeszcze jakiś fancik metalowy. Dziwnie się wkręca. Pyk. Tyk. Ja go w jedną, a on w drugą. Magnes ściąga. I druga strona.
Tak samo kapsle.
Też jakieś kapsle, harnaś. Kolejny żuberek, nowy. No, w promocji chyba jeszcze. Trop dalej. Żuberka. I tu mamy jeszcze... Co to jest? Nie wiem. Nie jestem w stanie powiedzieć wam, co to za kapselek jest. Także coś takiego nam wyszło tym razem. Jakieś... Ojać. Jakaś obręcz. A tutaj na tej obręczy mamy plombę. Kolejna rzecz była doczepiona coś takiego. Nie wiem, co to jest. Lekkie. Kamień prawdopodobnie. No, chyba kamień. Tym razem część od auta. Takiego komputera to chyba jeszcze nie znalazłem.
Wujek, coś ciężkiego.
Jest? No to wyciągaj. Volkswagen. Nie wiem. Coś takiego. O, jeszcze woda wylatuje. Jakieś mazidło. Także będzie koniec. Tyle fantów. Reszta wylądowała w śmietniku. Także komu się podobało, łapka w górę, subskrypcja. Do następnego razu.